Dobra, poczekajmy, zobaczymy, co się wydarzy. Jest! Jest! Wieża D7! O panie, ale on to zagrał. Ło. O panie. O panie. O panie, wieża D7 to naprawdę wygląda przekozacko. Oh my god. To naprawdę może się zakończyć zwycięstwem Polaka. Siergiej Kariakin ma tylko 14 minut. Tylko 14 minut. Na 15 ruchów. Dymy, są dymy. On to widzi. On to widzi. On to może skończyć w tej partii. To jest top. To jest top topu. Jest ogień, absolutnie. O panie, to jest top. To jest Janek w najlepszej formie. Jeżeli dzisiaj Janek Krzysztof Duda wygra, to to będzie po prostu coś niesamowitego. Są dymy, ale przede wszystkim Janek po prostu ma tutaj świetną pozycję. O matko, słuchajcie, 13 minut do końca. Niech cały kanał sportowy teraz trzyma kciuki za Janka, bo jesteśmy naprawdę blisko. O matko. Co tu się dzieje? 12 minut u Siergieja Kariakina. Panie Turek, kończ pan ten mecz! Niech Janek wygra, niech on to weźmie, niech on to zakończy. On to widział. Wieża D7. Warcaby lepsze czy szachy? No słuchajcie, sami sobie odpowiedzcie na tym streamie, no. O matko. JKD top. Oczywiście, że Janek top. Dlaczego nie ma w turnieju Hikaru? Bo pewnie robi streama, a tak na poważnie to gra... Znaczy to robił streama i miał jakieś wakacje czy coś, a teraz gra w jakimś innym turnieju internetowym. Kanał Sport... Pytanie, ile partii ma finał? Dwie. Wczoraj remis i dzisiaj grają rewanż. Jeżeli dzisiaj Janek wygra, to zdobędzie to upragnione trofeum, na które czeka cała szachowa Polska, czyli Puchar Świata. Jak wygra, to będzie mistrzem świata? Nie, po prostu wygra Puchar Świata i zdobywa kwalifikację. Już zdobył kwalifikację do... Awansując do finału, już zdobył kwalifikację do turnieju pretendentów, który wyłoni przeciwnika dla mistrza świata. On to widział. Siergiej Kariakin pod ogromną presją w tej chwili.
Czy Carlsen już na stałe zjechał z formą i to początek jego zmierzchu, czy można jeszcze liczyć na jego renesans w meczu o Mistrzostwo Świata? Ja myślę, że jeszcze Magnus może pokazać, na co go stać, bo tak naprawdę prime dla szachisty to jest wiek 33-35 lat najczęściej, więc jeszcze jest przed prime'em. Matko, co tu się dzieje? Już schodzimy poniżej, znaczy zbliżamy się do granicy 11 minut. Tu będą dymy, tu będzie się działo. Szanowni Państwo, to może być wielka chwila, którą wspólnie razem tutaj przeżyjemy. Witam na kanale sportowym 2,5 tysiąca osób, bardzo się cieszymy. Tak, to jest pierwszy w historii polski finalista Pucharu Świata. Tak. To jest niesamowite. Słuchajcie, ja ostatnio, właśnie teraz w weekend komentowałem turniej Jan Krzysztof Duda Chess Cup, czyli turniej sygnowany imieniem Jana Krzysztofa Dudy. Byłem też jego współorganizatorem, komentatorem na streamie i tam się zastanawialiśmy, jak daleko może zajść Janek. No i kurczę, on to może po prostu wygrać. On to może po prostu wygrać. Historia pisze się na naszych oczach. Powieża D7. Naprawdę jesteśmy blisko. Naprawdę jesteśmy blisko zwycięstwa. O matko, będą emocje, będzie... Ja czuję, że on to wygra. On to zrobi, on to zrobi, naprawdę on to zrobi. Czekamy na ruch Siergieja Kariakina. Skraca się do 10 minut. Niech go Janek tam skraca, skraca, skraca. Dajemy go. I nastąpiło, jak widzę na szachownicy, goniec D5. Pytacie mnie też, dlaczego ja patrzę na drugi monitor, bo tam mam też szachownicę, podgląd z szachownicy. Stąd moje spoglądanie na drugi. I... Czy ja dobrze widzę? Czy ja dobrze widzę? Czy to jest ten moment? Tak jest! Jan Krzysztof Duda wygrał Puchar Świata! Koniec, tak jest! On to wygrał, on to zrobił! Jan Krzysztof Duda zwycięzcą Pucharu Świata! Tak jest! Brawo! Tak jest! Koniec tego! O matko! On to zrobił! O matko! Koniec! Mamy to! Wbijajcie łapki dla Janka! O matko! Janek, top, top! Wbijajcie te łapki! To jest wielka chwila dla polskich szachów! Jan Krzysztof Duda, zwycięzcą Pucharu Świata! To jest definitywny top! To jest top of the top! Matko, matko, co tu się wydarzyło? O kurcze! O matko! On to zrobił! On to zrobił! Kariakin się właśnie poddał.
Czemu gra czarnych nie ma sensu? No bo figury są fatalne, tak? Skoczek na A5 stoi beznadziejnie, goniec na C7 stoi beznadziejnie. Wszystkie figury Janka są lepsze w tej pozycji, tak? W zasadzie wieża jest lepsza od czarnej wieży. Nasz skoczek jest lepszy od skoczka na bandzie. I w dodatku jeszcze nasz goniec jest lepszy od gońca czarnego. Wszystko jest tutaj lepsze, plus mamy jeszcze pionka więcej i napadliśmy na pionka na B7. To jest po prostu kompletnie wygrana pozycja i to jest piękne. Dudomania, czas start, słuchajcie. Tym samym wystartowała Dudomania. Jan Krzysztof Duda, zwycięzcą Pucharu Świata. Wielkie, wielkie gratulacje. O matko. To było bardzo emocjonujące. Emocje jak w szachach. Polska górą. Top, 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 top. Wbijajcie te łapki. Jesteśmy świadkami wielkiego, historycznego wydarzenia. Jan Krzysztof Duda wygrał Puchar Świata.